Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
To kolejny z pomysłów na promowanie squasha i pokazanie, że ta dyscyplina wcale nie jest nudna. Mogą się odbywać zarówno rywalizacje indywidualne, jak i w drużynie. Ta druga odmiana jest także niezwykle interesująca. To za sprawą dodatkowej odpowiedzialności. Każdy z walczących zdaje sobie sprawę, że od jego postawy zależy nie tylko los indywidualny, ale przede wszystkim całej drużyny. Nikt więc się nie oszczędzał. Dzięki doskonałemu obiektowi przy Strzegomskiej mogliśmy podziwiać w dobrych warunkach mecze zarówno ekip początkujących, jak i tych złożonych z zawodników, którzy dużo czasu już w klatkach spędzili. Rozegrano łącznie sześć meczów. W każdym z nich brało udział po trzech zawodników z jednej drużyny. Wszyscy walczyli między sobą. To dało dziewięć mini-meczów. Na dzień dobry Młode Wilki pokonały i tak nie mamy szans sześć do trzech. W kolejnym spotkaniu Zielińscy and Friends wygrali z Pilabem dziewięć do zera. Jednostronne starcie też między Wesołymi Peselami a B D M. Ci pierwsi również nie stracili meczu. Kolejny pojedynek zakończony wygraną Good, Bad and Ugly. Ten zespół pokonał No Name siedem do dwóch. Dwa ostatnie mecze to też przewaga jednego z zespołów. Najpierw Suchary rozbiły kolegów Rudego dziewięć do zera, a na finiszu gość niedzielny zwyciężył Szybkich i Wściekłych siedem do dwóch. Pierwszym liderem tabeli została drużyna Wesołe Pesele. Nie dość, że nie przegrali meczu, to ich bilans setów i małych punktów wywindował ich na czoło rozgrywek. Drugi turniej zaplanowano na dwudziestego szóstego października. Łącznie rozegranych zostanie pięć turniejów eliminacyjnych. Najlepsze cztery ekipy trafią do półfinału, najlepsze dwie zagrają w wielkim finale. Zwycięzców tej edycji poznamy osiemnastego stycznia.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.